Cześć, siemano widzowie, zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Dziś będziemy oceniać wszystkie auta w Polish Car Driving. To są obecnie wszystkie pojazdy dostępne w grze, z tego co wiem. I niestety będzie to tier lista, nie będzie to lista w Polish Car Driving, zajęłoby mi to za dużo czasu, a tu mamy ładnie pokazane pojazdy też. Ja w większości z nimi jeździłem, więc a co do eventowych pojazdów, których nie mam, nie będę ich oceniał, po prostu zostawię je lub wsadzę gdziekolwiek, nie? Lecimy po kolei, więc zaczynamy od maluszka. Maluszek takie okej, jeździ, jest darmowe paliwo, fajne. Jeździ, każdy jechał nim, więc nie ma co tu komentować. Renault to samo, bardzo podobne. I Smart gówno. Tak, mamy kategorię totalne gówno, gówno, słabe, takie okej, dobre, bardzo dobre i super mega. Polonez to bym dał dobrym pojazdem, bo jest, no, lubię go i jeździ jako tako, można driftować. Golfik to samo, jeździ się nim nawet lepiej. Toyotka takie okej, Audiczka takie okej. Sami rozumiecie dlaczego. Nie ma w nich tego wszystkiego, co byśmy chcieli. Są ciut za wolne, ale Opelek już dobre pojazdem jest. Mercedesik według mnie też. Mimo że ciutkę go zepsuli. To jednak w starej wersji może przywrócą go. Istnieje taka możliwość i to nawet spora. Honda słabym pojazdem jest. Honda nie, Honda jest taka ok jeszcze. Passacik jest dobrym pojazdem, uwielbiam nim jeździć, jest mega dobry, szybki, mocny. Opelek słaby jest, niestety. Tipo słaby, ma stary model jazdy, Tipo. Staram się sprężać, bo tych pojazdów trochę jest, nie? Nie będę każdego dokładnie omawiał. Tipo, stary model jazdy, ale fajne światełka, słabe wnętrze, dość wolny, ale w miarę tani, więc ja oceniam słabe pojazdy, bo rzadko nimi jeżdżę. Fordzik dobrym pojazdem, jest serio dobrym. I Fordzik Transycik, dużo nim przejeździłem, jest serio dobrym pojazdem. Jest dobry. Był o nim film, bo to był film o trzech busach. Tu mamy jeszcze te busy. Jeszcze jest ten najnowszy bus, ale ja wam o nim powiem. I mam jeszcze te nowe kilka pojazdów, ale tych nie mogłem znaleźć tier listy, które byłyby tam wszystkie auta. Sacik, Leonik, dobre. Mazda słaba, Lagunka takie ok. Skodzianka dobre. Nawet nie wiem, czy bardzo dobre. To jest takie ok, ale no średnio warto. Audi dobre, jednak takie ok, no nie jest to super, ale w miarę szybkie, najwyżej przeciągniemy. Tu mamy dobre pojazdy, wszystkie są dobrymi pojazdami. Passacik też jest dobrym pojazdem.
Transporter, no taki okej jest. Jest nawet powiedziałbym, że słaby, ale ja lubię go. No i tu mamy gówno. Mamy bonus 1,75, ale tragiczny system jazdy, słabo, dobrze skręca w miarę, ale tragicznie przyspiesza, nie polecam, kompletnie nie kupujcie. Jeżeli go zmienią, będzie ok. Crafter, bardzo dobre, super mega nawet. Tak jak i tu bym nawet polepszył, wiecie. Passacik bardzo dobre dał. I Tranzycik bardzo dobry jest. Skodzianka też jest bardzo dobra, Leonik bardzo dobry. Opelek jest dobry. 4 minuty odcinka, a my mamy tyle pojazdów. Nie, Passacik dobre, to są dobre pojazdy. To też jest dobry pojazd. Po aktualizacji jest on dobry. Fajnie się jeździ. Tu mamy pojazd bardzo dobry. I to jest bardzo dobry pojazd. Nie, super mega nawet. Dużo można nim zarobić. Do 10 tysięcy widzowie mi pisali. BMW E46, pojazd bardzo dobry. I mamy świetne BMW E39, moje ulubione BMW. Tiger, bardzo dobry pojazd. To bardzo... W sumie tu nie wiem, tu napiszcie mi. Oba dam na super mega. O, już się nam kończą te autka, najwyżej zaraz je bardziej omówimy. Jak jednak czasu wystarczy. Tu pojazd za 150 tysięcy, Mercedes E. Ale słabo komentuję, no to Volkswagen, to czekajcie, to jest pojazd taki okej, bo zaraz mało nikt nim jeździ. No, był fajny, jednak jest już gorszy. Ja mówię oczywiście po zaktualizowanych wersjach, co ja tu jeszcze nie wyjaśniłem. Tigerek, Leonik fajny, jednak ma słabsze przyspieszenie, a Skodzianka bardzo lubię ją i jeżdżę. Ma fajne wnętrze teraz, jest dobrym pojazdem, bardzo dobrym. I Passacik ma to samo, więc to są trzy według mnie świetne pojazdy, którymi warto jeździć. To Audi większość osób mówi, że są fajne, daje dobre, bo to jednak nie jest żaden cud. To też w sumie jest bardzo dobry pojazd, ale dam je na dobry, bo nie jeżdżę nim chyba tak, nie, chociaż tak zrobimy, bo ten jest tańszy za to, a jak ma mniejszy bonus, wiecie, i tak dalej. GC30 i GC31, tu mam GC31, czyli G31 w rzeczywistości. Pojazd bardzo dobry, jednak cena jest no taka sobie. Tu mamy fajne auta, jednak nie mam żadnego z nich, tu wszystkich. Poza tymi dwoma. Jeszcze było w zimie chyba te zdjęcia robione. Tak, o Lotus Omega Super Mega i BMW Super Mega, mimo że BMW strasznie, strasznie dużo pali. Kolejny pojazd. Nie wiem, czy tak mnie będzie lepiej słychać. Kolejnym pojazdem są ciężarówki. To jest jednak gówno. Smart jest totalnym gównem. I to też jest totalnym gównem. Wiecie, trzeba trochę oszczędzić. Słabe. Tak słabe to są gówno. Nie no, ta ciężarówka nie jest, no jest słaba, nie? Nie wiem, które jest najgorsze z tych pojazdów, nie? Powiem tak, ciężarówek tu ja nie mam wszystkich, ale większość z nich, na przykład to jest bardzo dobra ciężarówka. Mimo że jest tania, no właśnie jest tania, więc fajnie można zrobić. To kolejną rzeczą jest to, że mamy, to jest gówno. To jest ciężarówka, ma słabe przyspieszenie, słabą prędkość maksymalną. Znaczy prędkość maksymalną ma lepszą od Iveco. Iveco świetnie przyspiesza, serio, świetnie. Jest najlepszą ciężarówką na start. To jest ciężarówka, której nie warto, nie kupujcie, ponieważ chyba że zbieracie kolekcję. To proszę bardzo. To jest Mercedes. Ogólnie to jest droższa, ma mniejszy VMAX. To ten Renault. Teraz Mercedes. Nie jeździłem chyba nim jeszcze, ale jest takim okej pojazdem, nie? Kolejnym pojazdem mamy... To jest takie okej. Chociaż dobrym pojazdem będzie. To też jest dobry pojazd. To są dobre pojazdy, powiem tak. To też jest dobry, wszyscy nim jeżdżą. To jeździłem, miałem ten pojazd, skaniuszkę, dobre przyspieszenie w miarę. Polecam ją. I tak, ją daję na bardzo dobrym pojaździe już. To są bardzo dobre. Musimy trochę do gówna dodać i totalnego gówna, nie? Co jeszcze z totalnym gównem? Dobra, to jest słabe. A to jest totalne gówno, nie? Albo to... A tego nie wiem, czy jest ten pojazd jeszcze w grze. Ten maździoszka, nie? Dosyć więcej pojazdów, 51 jest. To Volveczko, no to jest to, co tu fajny pojaździk, nie? Bardzo dobry. No i tu mamy tą ciężarówkę, której nie mam, ale jest świetna podobno. Jednak ja jej nie zbierałem na nią. No i tu się robi ciekawie. Mamy to. Tym nie jeździłem, więc daję na dobre.
To też daję na dobre, bo to są bardzo fajne autka. Muszę je sprawdzić, któregoś dnia kupić, ale muszę mieć najpierw więcej hajsu. I ostatnia ciężarówka, przedostatnia, to jest bardzo dobra ciężarówka. To daję na dobrą, bo jest jednak trochę mułowata. I to zostawię, no. Nie jestem w stanie tak bardzo dobrze określić tego, rozumiecie, mam nadzieję. Tu mamy, uwaga, busa Mercedes Variant i to jest pojazd dobry, bo fajnie można nim zarobić, ale nie zarobicie nim jakoś super dużo. Tu mleczyk, według mnie bardzo dobry pojazd. Dlaczego? Bo ma taki bonus 1.8, to jednak jest dość średnia rzecz. Tu mamy busa, bo on ma mniejszy ten. A przez tory se przejdziecie teraz już tymi busami, nie? Tak powiem. I ten mleczyk jest, miałem go, miałem. Sprzedałem go, żeby kupić sobie tego najnowszego, tego tutaj, KRS BP956.1074. Tego KRS, dobra, KRS BP954. Fajne wnętrze, minus brak kierownicy skręcanej. No i to jest to samo, słabsze wnętrze, kierownica skręcana i większy bonus. 180 tysięcy, 100, 183 tysiące 150 chyba. 1 albo 150 równe. A tu mamy 98, czy tam chyba tak, 98 kosztuje. Fajne, polecam. Jeździłem nim, fajnie, fajne jest, bo się do Sławna mieści. Jak jeździcie przez małe uliczki, to jest świetny autobus. Jednak jak jeździcie tak jak ja, czyli Malechowo, Sławno, no to Sławna, no tak, ale Smardzewo, Malechowo, no to ten jest dobry i ten, bo są długie i mają większy bonus. No oczywiście teraz kilka ostatnich pojazdów, czyli zaraz, kilka ostatnich, dwa ostatnie pojazdy i zajmiemy się omawianiem dokładniejszym. Mianowicie Scanian, to jest super mega, bo jest i ten też są bardzo podobne, nie? Tu mamy listę. Najwięcej jest dobrych. I coś do totalnego gówna jeszcze, bo jest za mało totalnego gówna, a tego gówna jest w grze trochę więcej, nie? To jest bardzo dobre auto. Podkreślmy sobie. Nie, no ten Polonez jest tak naciągany, ale nie potrafi go dać niżej, nie? Ten Passacik za tą cenę swoją jednak jest taki okej, no. Co jeszcze do totalnego gówna można dać? Hondę gówno.
Tak jak i Opel gówno to są. To są gówniane auta, szczerze. Takie słabe wnętrze, słabe osiągi. Jak chcecie, to kupcie, ale tak ja nie zalecam, nie? Lagunka mimo update'u fajnie driftuje i niedługo już będzie film, chyba że już jest, o driftach Lagunką, nie? Co jeszcze? Mercedesik taki ok, no Mercedesik jednak jest dobrym pojazdem, fajnym, takim, no jeździć, jeździć. Dobrym pojazdem jest Golfik na początek. No chyba wszystko, no nie wiem, to jest, to już mówiłem, Smart jest wolny, jest drogi i jest totalnym gównem. Słabo się kieruje, nie driftuje i totalne gówno, jeszcze raz mówię. Słabe mamy, tą ciężarówkę jest dość, no nie polecam najpierw kupić busa i busem dozbierać, nie? Tu Tiguan fajny, ładnie pod krawężniki wjeżdża, jest dość szybki i tak dalej. To ma bonusy, więc jest fajne. I tu mamy te busy, bo są dobre i szybko się zbiera nimi hajs i są serio fajne. I tu jeszcze te Iveco nowe dorzućcie sobie. To by się mieli. Co tam jeszcze? Te ciężarówki nie jestem... Niektóre, w większości nie jestem w stanie ocenić poza tą. Dobry jest ten bus, jednak nie jest bardzo dobrym. No i to, co ja lubię, jest fajne ogólnie, więc macie tak moje pojazdy. Tych nie mam. Wiem, że większość osób ma je lub większość osób ich nie ma. Mamy tury, to się nazywa tak. Mogę wrzucić wam tą tier listę do opisu. I mamy zmienioną pierwszy 16. To jest, wiecie, no i z update'u zimowego to było wtedy robione, nie? Myślę, że wyjaśniłem wam wszystko. I co? To chyba tyle ogólnie. To jest słaby pojazd, ale na RP jest. Na RP jest fajny, mimo że nie ma kierownicy, to dużo osób zmieści, więc na eventy, gdzie jeździcie, wiecie, tak jest dużo osób, to polecam w sumie. Bo 8 osób do Wołwana jest to pojazd, który może pomieścić największą ilość osób poza busami w grze. Chyba nie ma nic do dodania. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, Mercedesik jest dość szybki, te Opelki są fajne, w miarę szybkie, w miarę niedrogie, przyjemnie się nimi jeździ. Moim faworytem jest chyba, ogólnie wolę chyba tego Insignia, ale Asterka też nie jest zła. Passacik taki sobie mimo starego modelu jazdy jest jednak w miarę przyjemny do jazdy. Tym dużo osób jeździ, więc daję to tutaj. Tym jeździłem z kaniuszką piękną, jest spoko.
No ogólnie te auta lubię, tu to BMW mogłoby być... No nie, no jest na górze, nie? No. To więc chyba myślę na tyle. Opelki oczywiście eventowe są super, więc Opelek i BMK jest super. Crafter, świetne kierowanie mimo starego modelu jazdy. Polecam. To jest gówno, dlatego to już mówiłem. Totalne gówno nawet dam. No muszę, no, przepraszam bardzo. To jest... Nie no, gówno daję, bo się zaraz ktoś wkurzy. To też mogłoby być gówno. Ale to jeszcze jeździ, więc nie ma takiego totalnego gówna. Ja bym ten poziom totalne gówno usunął w zasadzie. Aha, delete. No mogę usunąć, no. To wtedy wszystkie będą gówna te. Będzie 5 gówien, nie? Tak zróbmy po prostu, bo... O. I mamy gówno, nie? To jest moje... No, to są gówna według mnie. To jest nawet słaby pojazd. To jest słaby, to jest gówno według mnie. Nie polecam kupować. Chyba że ktoś chce, ja kupiłem i sprzedałem. No. To według mnie na tyle w tym filmie. Film 16 minut, 17. Mam nadzieję, że wyjaśniłem, które auta kupić, które nie. Podsumowanie. Będą update'y, będę wrzucał już takie w grze. Pokażę wam to, jak to jeździ i tak dalej, więc no. Co do najgorszego z tych tutaj wszystkich, no to BMW mogłoby być bardzo dobrym pojazdem, jednak jest super mega, bo jest mega przyjemne w prowadzeniu. Coś jeszcze? Chyba nie. Ta Scania jest ciut droga. No to dobra, przesadziłem, mogło to... Ta BMK mogła, z GC30 mogłaby iść. No GC31 dałbym na super mega i GC31 daję tu, a GC30 daję tu. Na bardzo dobre. Myślę, że tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że się podobało, że byliście do końca. Zostawcie suba, lajka i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!